Ból kręgosłupa szyjnego, złamany dysk i masywna przepuklina na rdzeń. Czyli tak. Jest ból kręgosłupa szyjnego, złamany dysk. Dyski się nie łamią, bo to nie jest kość, ale dysk może pęknąć. Tutaj prawdopodobnie jest pęknięcie. Przez to pęknięcie może wyjść masywna przepuklina. I masywne przepukliny w kręgosłupie szyjnym są niebezpieczne, dlatego że tam się znajduje też rdzeń kręgowy. Ucisk takiej masywnej przepukliny na rdzeń kręgowy może powodować paraliż. Paraliż częściowo kończyn górnych i w dół, czyli kończyn dolnych. Zaburzenia w kontrolowaniu oddawania moczu i stolca. Poważne objawy. Dlatego w przypadku masywnej przepukliny z uciskiem na rdzeń kręgowy powinna być pilna konsultacja neurochirurgiczna i w części przypadków takie przepukliny się operuje.